To nie jest zwykła historia, to prawdziwa zbrodnia. A to jest twoja dawka zbrodni. Ta sprawa miała miejsce w Bristolu w Wielkiej Brytanii. Rankiem dwudziestego trzeciego września dwa tysiące piętnastego roku kobieta o imieniu doktor Nick White została obudzona przez dźwięk dzwonka do drzwi, któremu towarzyszyły krzyki i wrzaski. Odsunęła zasłony i wyjrzała na zewnątrz. Zobaczyła mężczyznę ubranego jedynie w bieliznę, który od głowy aż po ramiona był cały pokryty czymś, co wyglądało jak błoto. Początkowo Nick pomyślała, że to jakiś dziwny żart lub wybryk. Jednak mężczyzna krzyczał i błagał o pomoc. Wtedy z jednego z mieszkań po drugiej stronie ulicy wyszedł mężczyzna o imieniu Thomas Sweet, trzymając w ręku kij golfowy. Thomas nie był napastnikiem. On również usłyszał krzyki i obawiał się, że ktoś potrzebuje pomocy. Na początku sądził, że hałas powoduje para walczących lisów, ale szybko zorientował się, że to krzyczy człowiek, więc wyszedł na zewnątrz, by pomóc. Kilku innych sąsiadów również wyszło z domów, aby sprawdzić, co się dzieje. Gdy zbliżyli się do krzyczącego mężczyzny, zrozumieli, że to nie jest żaden dziwny żart i że nie był on pokryty błotem. Z przerażeniem odkryli, że skóra mężczyzny dosłownie się topi i odchodzi od ciała całymi płatami. Mężczyzna nazywał się Mark Van Dongen. Miał dwadzieścia osiem lat i pochodził z Holandii. Przeprowadził się do Wielkiej Brytanii na studia. Pracował jako inżynier i był w długotrwałym związku z czterdziestoośmioletnią kobietą o imieniu Berlina Wallace. Para poznała się w dwa tysiące dziesiątym roku. Berlina była studentką mody i była niemal dwadzieścia lat starsza od Marka. W sierpniu dwa tysiące piętnastego roku ich związek się rozpadł. Przyjaciele Marka mówili, że często widywali na jego ciele liczne zadrapania, a przy jednej okazji Berlina oblała go wrzącą wodą, gdy spał. Mark postąpił więc właściwie i zakończył relację. Poznał także kogoś nowego. drugiego września dwa tysiące piętnastego roku, dwadzieścia jeden dni przed tym, jak Mark został znaleziony na ulicy, Berlina usiadła przy komputerze i zaczęła przeszukiwać informacje na temat ataków kwasem. Przejrzała osiemdziesiąt dwa różne przypadki takich ataków i sprawdzała, co stało się z ofiarami.
Po odwiedzeniu wielu stron internetowych weszła na Amazon i zakupiła butelkę skoncentrowanego kwasu siarkowego. Tego samego dnia Mark zadzwonił na policję i poinformował, że Berlina nęka go oraz jego nową dziewczynę. Wielokrotnie dzwoniła do nowej partnerki Marka, lecz gdy ta odbierała telefon, Berlina nie odzywała się ani słowem, pozostając w ciszy, by ją zastraszyć. Berlina powiedziała również Markowi, że jeśli naprawdę ją zostawi, odbierze sobie życie. Policja skontaktowała się z Berliną i ostrzegła ją, aby zaprzestała nękania. Mark zadzwonił także tego dnia do swojego ojca. Powiedział mu, że naprawdę boi się Berliny. Opowiedział o zadrapaniach i wrzącej wodzie oraz o tym, że obawia się, iż może zrobić coś jeszcze gorszego. Pomimo tych obaw, wieczorem dwudziestego drugiego września Mark udał się do mieszkania Berliny, aby raz jeszcze jasno powiedzieć, że ich związek definitywnie się zakończył i spróbować jakoś załagodzić sytuację. Zdecydował się także zostać tam na noc. Około godziny trzeciej nad ranem, dwudziestego trzeciego września, gdy Mark spał w łóżku, Berlina wstała, poszła do kuchni, nalała kwas, który wcześniej kupiła, do kubka, a następnie wróciła do sypialni. Obudziła Marka, zaśmiała się i powiedziała: jeśli ja nie mogę cię mieć, to nikt nie może. Następnie rzuciła dużą ilość skoncentrowanego kwasu siarkowego prosto w twarz Marka. Mark natychmiast zaczął odczuwać niewyobrażalny ból. Udało mu się wybiec na zewnątrz, gdzie sąsiedzi przyszli mu z pomocą. Zastali go krzyczącego w agonii i błagającego o ratunek. Wezwali służby ratunkowe i poinformowali operatora, że jego była partnerka oblała go kwasem. Sąsiedzi zaprowadzili Marka do jednego z mieszkań, aby mógł wziąć zimny prysznic i choć trochę złagodzić ból, zanim przyjadą ratownicy. Gdy na miejsce dotarli paramedycy, zastali Marka w potwornym stanie. Piana wydobywała mu się z ust, a on sam miał niezwykle rozległe oparzenia chemiczne twarzy, klatki piersiowej, ramion, barków i nóg. Natychmiast podali mu silne środki przeciwbólowe i przewieźli go do szpitala. W trakcie transportu Mark powtarzał, że nic nie widzi. Jeden z ratowników zajrzał mu w oczy i zobaczył, że jedna z tęczówek dosłownie się rozpuściła. Mark powiedział ratownikom dokładnie, kto mu to zrobił i błagał policję, aby sprawdzili, czy jego nowa dziewczyna jest bezpieczna, obawiając się, że mogła spotkać ją taka sama krzywda. Policja udała się do mieszkania Berliny i zastała ją siedzącą spokojnie na kanapie.
Została natychmiast aresztowana. Funkcjonariusze sprawdzili również nową partnerkę Marka. Na szczęście nic jej się nie stało. Gdy Mark dotarł do szpitala, zobaczył swoje odbicie i uświadomił sobie skalę obrażeń. Zaczął krzyczeć, że nie chce już żyć. Ze względu na rozległość urazów Mark został wprowadzony w śpiączkę, która trwała cztery miesiące. Oddychał wyłącznie przy pomocy respiratora. Kwas wyrządził także ogromne szkody w jego lewej nodze do tego stopnia, że konieczna była amputacja. Kwas siarkowy wypalił nie tylko skórę i mięśnie, lecz dotarł także do kości, niszcząc otaczające je błony. W niektórych kościach Marka powstały ubytki, co powodowało niewyobrażalny ból. Jego nos został całkowicie zniszczony, podobnie jak jedno ucho. Policja rozpoczęła poszukiwania rodziny Marka, aby poinformować ją o tragedii. Jego bliscy mieszkali w Holandii i odnalezienie ich zajęło około dziesięć dni. Gdy tylko dowiedzieli się, co się stało, natychmiast przyjechali do Wielkiej Brytanii. Kiedy ojciec Marka dotarł do szpitala, personel wskazał mu, gdzie leży jego syn. Ojciec wszedł na oddział, ale nie mógł go znaleźć. Wrócił do recepcji, sądząc, że doszło do pomyłki, jednak się mylił. Obrażenia Marka sprawiły, że był całkowicie nierozpoznawalny, nawet dla własnego ojca. Mark w końcu wybudził się ze śpiączki. Początkowo mógł poruszać jedynie ustami i językiem. Komunikował się, wysuwając język, gdy jego ojciec wskazywał odpowiednie litery na tablicy alfabetu. Po pewnym czasie rehabilitacji odzyskał zdolność mówienia, jednak pozostał sparaliżowany od szyi w dół. Mark popadł w głęboką depresję. Ból, trauma oraz całkowita utrata sprawności fizycznej poważnie wpłynęły na jego zdrowie psychiczne. Obrażenia były tak drastyczne, że policja zdecydowała, iż zdjęcia Marka nigdy nie zostaną opublicznione. Od tej pory Mark wymagał stałej, dożywotniej opieki. dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące szesnastego roku znaleziono dla Marka dom opieki w Gloucester. Już po pierwszej nocy Mark zadzwonił do ojca i błagał go, by przyjechał i go stamtąd zabrał. Ojciec przejechał osiemset mil, a gdy dotarł na miejsce, znalazł syna w pokoju pokrytego własnymi odchodami. Obiecał mu, że jak najszybciej go stamtąd zabierze. Rodzina i przyjaciele Marka wynajęli prywatną karetkę i przewieźli go z powrotem do jego kraju, gdzie znaleziono mu placówkę oferującą znacznie lepszą opiekę. Niestety, jakby tego było mało, Mark zachorował na infekcję płuc. Konieczne było wprowadzenie rurki do jego gardła w celu odprowadzenia płynu. Zabieg ten oznaczał, że Mark już nigdy nie będzie mógł mówić. Rozmowy z rodziną były jedyną rzeczą, która trzymała go przy życiu. Nie mogąc już mówić, Mark zdecydował się wystąpić o eutanazję.
W Belgii eutanazja jest legalna i jego wniosek został zatwierdzony. drugiego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku Mark i jego ojciec spędzili razem ostatnie chwile. Lekarze przyszli, a o godzinie dziewiętnastej piętnaście Mark został uznany za zmarłego. Odszedł w wieku zaledwie dwudziestu dziewięciu lat. Proces Berliny rozpoczął się w dwa tysiące osiemnastym roku. Jej obrona twierdziła, że Mark zmarł z rąk lekarzy w Belgii podczas eutanazji, a nie bezpośrednio w wyniku jej działań, dlatego nie może być uznana za winną jego śmierci. Berlina oskarżała również Marka o bycie kontrolującym i agresywnym, twierdząc, że myślała, iż rzuca w niego szklanką wody, a nie kwasem. Utrzymywała także, że to Mark zostawił kwas obok łóżka, licząc na to, że ona wypije go w nocy. Berlina wymyśliła liczne kłamstwa i wymówki. Jednak jej historia przeglądania internetu pokazała obsesyjny poziom premedytacji. Przeglądała wiele artykułów o atakach kwasem, dokładnie wiedziała, co robi i chciała zniszczyć życie Marka w jak najbardziej okrutny sposób. Wcześniej testowała kwas na stole i doskonale zdawała sobie sprawę z jego żrących właściwości. Sędzia prowadząca sprawę określiła atak jako zaplanowany, sadystyczny, złośliwy i bezduszny. Stwierdziła, że Berlina była manipulacyjna, kontrolująca i niebezpieczna. Powiedziała do niej: Twoim zamiarem było poparzenie, oszpecenie i trwałe okaleczenie Marka, tak aby nie był już atrakcyjny dla żadnej innej kobiety. Był to akt czystego zła. Podczas odczytywania opisu obrażeń Marka oraz ogromu jego cierpienia fizycznego i psychicznego, Berlina nie okazała żadnych oznak skruchy. Zamiast tego nadal kłamała na temat Marka i tego, co się wydarzyło. Ostatecznie została uniewinniona od zarzutów morderstwa i nieumyślnego spowodowania śmierci, ale uznano ją winną oblania żrącą substancją z zamiarem wyrządzenia krzywdy. Została skazana na co najmniej dwanaście lat więzienia. Do dziś na dzwonku do drzwi, przy którym Mark błagał o pomoc, widoczne są ślady. Kwas, który wypalił mu skórę, skorodował także metal. To mrożące krew w żyłach przypomnienie dla mieszkańców tej okolicy. Fakt, że nie istnieją żadne zdjęcia Marka, sprawia, że można się tylko domyślać, jak potworne były jego obrażenia. Jak wspominałam wcześniej, nawet własny ojciec nie był w stanie go rozpoznać. Dla mnie ataki kwasem są jednymi z najbardziej okrutnych i wypaczonych czynów, jakie człowiek może wyrządzić drugiemu. Nie tylko powodują niewyobrażalny ból, ale także dożywotnie oszpecenie. Niszczą mięśnie, skórę i kości w sposób, który trwale ogranicza sprawność. Ofiary do końca życia żyją z ciągłym dyskomfortem i często wymagają kolejnych operacji. Zmagają się z depresją i lękiem, a oparzenia zwiększają także ryzyko rozwoju nowotworów.
Jest to poziom okrucieństwa, który jest dla mnie niewyobrażalny. Moim zdaniem osoba, która dopuszcza się takiego czynu, zasługuje na dożywocie. Niestety, na całym świecie ludzie padają ofiarą takich ataków. Często są one motywowane zazdrością, chęcią zemsty za zdradę albo samym faktem, że partner chce odejść.